Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus opowiedział przypowieść, ponieważ był blisko Jeruzalem, a oni myśleli, że Królestwo Boże zaraz się zjawi. Mówił więc: pewien człowiek szlachetnego rodu udał się do dalekiego kraju, aby uzyskać dla siebie godność królewską i wrócić. Przywołał więc dziesięciu sług swoich, dał im dziesięć min i rzekł do nich: obracajcie nimi, aż wrócę. Ale jego współobywatele nienawidzili go i wysłali za nim poselstwo z oświadczeniem: nie chcemy, żeby ten królował nad nami. Gdy po otrzymaniu godności królewskiej wrócił, kazał przywołać do siebie te sługi, którym dał pieniądze, aby się dowiedzieć, co każdy zyskał. Stawił się więc pierwszy i rzekł: Panie, twoja mina przysporzyła dziesięć min. Odpowiedział mu: Dobrze, sługo dobry, ponieważ w drobnej rzeczy okazałeś się wierny, sprawuj władzę nad dziesięciu miastami. Także drugi przyszedł i rzekł: Panie, twoja mina przyniosła pięć min. Temu też powiedział: I ty miej władzę nad pięciu miastami. Następny przyszedł i rzekł: Panie, oto twoja mina, którą trzymałem zawiniętą w chustce. Lękałem się bowiem ciebie, bo jesteś człowiekiem surowym. Bierzesz, czego nie położyłeś, i żniesz, czego nie posiałeś. Odpowiedział mu: Według słów twoich sądzę cię, zły sługo. Wiedziałeś, że jestem człowiekiem surowym. Biorę, gdzie nie położyłem, i żnę, gdzie nie posiałem. Czemu więc nie dałeś moich pieniędzy do banku? A ja po powrocie byłbym je z zyskiem odebrał. Do obecnych zaś rzekł: Zabierzcie mu minę i dajcie temu, który ma dziesięć min. Odpowiedzieli mu: Panie, ma już dziesięć min. Powiadam wam, każdemu, kto ma, będzie dodane, a temu, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma. Tych zaś przeciwników moich, którzy nie chcieli, żebym panował nad nimi, przyprowadźcie tu i pościnajcie w moich oczach.
Po tych słowach szedł naprzód, zdążając do Jerozolimy.
Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Pan Jezus w swoim nauczaniu bardzo często odwołuje się albo do świata przyrody, albo do codziennej pracy, codziennych obowiązków, albo też do wydarzeń, które miały miejsce w Izraelu, czy też w prawie rzymskim. I tak jest w dzisiejszej Ewangelii. Rzeczywiście po śmierci króla Heroda jeden z pretendentów do tronu udał się do Rzymu, żeby uzyskać godność królewską. Nie był lubiany i Żydzi wysłali za nim poselstwo kilkudziesięciu osób z prośbą do cesarza, żeby nie został królem. I tak się stało. I tak się stało. Nie, nie, nie dostał korony królewskiej, ale niższy urząd, ale pozwoliło mu to potem zemścić się na tych, którzy nie dopuścili, aby został królem. Istniało też w prawie rzymskim taka praktyka, że pan mógł przekazać swoim niewolnikom majątek i oni mieli ten majątek strzec. Nie mieli obowiązku pomnażać. W każdej chwili pan, właściciel mógł odebrać to, co przekazał swoim niewolnikom, swoim sługom, a jeżeli słudzy coś pomnożyli, to również należało do Pana. I te rzeczywistości stały się obrazami do przypowieści, którą Chrystus opowiada. On zbliża się do Jerozolimy. Tam objawia swoją królewską godność. Nie musiał się o nią ubiegać, bo jest królem. Ale królestwo jego nie jest z tego świata. Jest to królestwo miłości, pokoju. Królestwo, w którym On sam jest sługą. I doskonale wiemy, że nie przyjęto Jego królowania. Został zabity, ukrzyżowany, ale trzeciego dnia zmartwychwstał.
I pewnie Pan Jezus chciał powiedzieć, że ci, którzy odrzucają Jego Królestwo, muszą się liczyć z bardzo poważnymi konsekwencjami. Z bardzo poważnymi konsekwencjami. I druga rzeczywistość. Myślę, że można ją odnieść do, do Kościoła. Myślę, że można ją odnieść do Kościoła. Pan przekazuje swoim sługom, w oryginale jest napisane niewolnikom, po jednej minie. Wszyscy dostali równo. Wszyscy jesteśmy ochrzczeni, wszyscy dostaliśmy równo, wszyscy staliśmy się dziećmi Bożymi. I Chrystus tej przypowieści chce nam powiedzieć, że nie wystarczy tylko czerpać z tego źródła, jakim jest chrzest, z tego bogactwa, którym On jest. Nie wystarczy się nim cieszyć, ale trzeba się angażować. Ojciec Święty Franciszek, ogłaszając ten synod o synodalności dla całego Kościoła, używa takich trzech słów: misja, komunia, uczestnictwo i misja. Chrzest jednoczy nas z Bogiem. Dokonuje się komunia, zjednoczenie. Ale to zjednoczenie i sakrament chrztu, i przypomniał o tym Ojciec Święty Franciszek z całą mocą, wzywa nas do odpowiedzialności za Kościół. Wszyscy jesteśmy w Kościele, wszyscy jesteśmy wszczepieni w Chrystusa i wszyscy ponosimy odpowiedzialność za ten Kościół. A to domaga się pewnego zaangażowania, uczestnictwa, pomnażania tego daru, który otrzymaliśmy w sakramencie chrztu, ale też i korzystania z innych darów naturalnych, które otrzymaliśmy od Pana Boga. Tak sobie myślę, że pewnie w naszej parafii, gdzie jest kilka tysięcy ludzi, nie jeden potrafi śpiewać. A tak trudno jest znaleźć kogoś, kto by śpiewał psalmy. Pewnie wielu jest takich, którzy swego czasu byli ministrantami, ale potem się wycofują i wolą sobie siedzieć w ławeczkach, zamiast służyć.
Uczestnictwo. Ale to uczestnictwo domaga się czegoś znacznie więcej. To uczestnictwo domaga się udziału w misji, czyli dzielenia się tym bogactwem, którym zostaliśmy obdarowani, dzielenie się dobrą nowiną, dzielenie się Chrystusem, który, z którym jesteśmy zjednoczeni. Jan Paweł drugi napisał w jednym ze swoich tekstów, że wiara pomnaża się wtedy, kiedy, kiedy dzielimy się nią z innymi i stajemy się wtedy bogatsi. Wtedy te miny, którą, które otrzymaliśmy w sakramencie chrztu i te naturalne, mnożą się w nas, w naszym życiu. Bardzo złą, niewłaściwą postawą jest taka postawa tylko biorcy, który owszem jest w kościele, jest ochrzczony, ale nic z siebie nie daje. Nawet na składkę grosza nie rzuci. Przychodzi do kościoła, wychodzi. Jaki z niego pożytek w kościele? Żaden. Jest jak ten, który zakopał minę i czekał, aż wróci Pan, żeby mu to oddać. Tak było w prawie rzymskim, ale nie tak ma być w Kościele. To bogactwo, którym zostaliśmy obdarowani, mamy pomnażać, mamy się angażować, mamy podejmować dzieło odpowiedzialności za Kościół, w którym jesteśmy. Amen.